W mediach huczy od plotek, że Deutsche Bank jest bliski bankructwa albo że ma po prostu poważne problemy finansowe, a ja pomyślałem, że to jest dobra okazja, żeby pokazać Wam starą zasadę Warrena Buffetta, czyli kupuj wtedy, gdy na parkiecie leje się krew. Tak jak cały ten vlog jest eksperymentem, tak ta transakcja też jest takim małym eksperymentem, bo wielokrotnie widziałem nadarzające się tego typu sytuacje, ale bardzo często mówiłem sobie: nie, nie, ja raczej w to nie wchodzę, nie chcę takich spekulacji, nie chcę próbować tego typu transakcji. I bardzo często byłem w błędzie, bo tego typu transakcje nie są tylko jaką giełdową maksymą, że kupuj, kiedy leje się krew, ale bardzo często się po prostu udają, tylko trzeba troszeczkę na to poczekać. Nie będę Wam opowiadał o bankructwie Deutsche Banku, o tym napisano naprawdę masę już jakichś różnych spekulacji, analiz i tak dalej. Znajdziecie tego dużo w sieci, znajdziecie też dużo oficjalnych odpowiedzi banku, zarówno polskiego rzecznika, jak i zagranicznych rzeczników i w ogóle wszelkiego rodzaju pisma od samego banku, który zapewnia, że nie jest tak źle, jak w tym momencie wszystkie media piszą. No ale wiadomo, że media lubią pisać o tym, że jest źle. Tak to działa. Deutsche Bank ma problemy finansowe. Każda informacja w tym momencie tylko i wyłącznie wywołuje większą lawinę spekulacji i w tym momencie kurs akcji jest najniższy w historii banku. Z perspektywy tego słynnego powiedzenia Warrena Buffetta, że kupuj, kiedy leje się krew na parkiecie, jest to dla nas idealna okazja tak naprawdę do wejścia. Tylko trzeba, można <laughs> powiedzieć, złamać wszystkie logiczne zasady inwestowania, no bo przy takich problemach i przy takim wykresie ja osobiście nie chciałbym mieć Deutsche Banku w swoim portfelu. Dlaczego? Bo musicie aż tutaj zauważyć, gdzie dzisiaj są akcje Deutsche Banku, a gdzie były przed dwa tysiące ósmym rokiem, czyli na końcówce tej hossy przed kryzysem finansowym, to jest oczywiście dwa tysiące siódmy rok. Ktoś, kto w dwa tysiące siódmym roku wszedł w posiadanie tych akcji, stracił dziewięćdziesiąt procent do dzisiaj. No więc generalnie są to akcje w dużym trendzie spadkowym. Ja bym też nie chciał ich mieć w portfelu inwestycyjnym, ale czysto spekulacyjnie akcje kosztują około dziesięć euro, tak sobie przyjmijmy. Ja postawiłem na to kilkaset złotych. W praktyce tam chyba mi wyszło dwanaście akcji. I w tym momencie, jeśli wizja bankructwa Deutsche Banku miałaby się spełnić, to te moje czterysta złotych położone na te akcje akurat, to jest jakaś totalna w ogóle, nawet nie kropla w morzu. Um, mówimy o tak właściwie powtórce kryzysu finansowego z dwa tysiące ósmego roku. Nawet jeśli ja z tych czterystu złotych stracę jeszcze więcej, bo ten kurs będzie spadał, to mnie w tym momencie to już nie obchodzi. Dla mnie to jest tak jakby transakcja, albo ten bank upadnie, <laughs> albo ten kurs akcji odbije. Ja przychodzę, wychodzę z tego założenia. Może brzmi to dziwnie i przy takiej mm, podchodzeniu drobiazgowym do finansów nie powinno się tak ryzykować, dlatego też nie polecam, żebyście próbowali takich rzeczy samodzielnie i, i kopiowali różnego rodzaju transakcje. Chcę Wam pokazać czystą spekulację.
Bo wszyscy mówią o tym, że ten bank upadnie i mamy masę analiz. Ja w życiu nie uwierzę, że ten bank świadomie upadnie na oczach kamer i że w tym momencie te problemy są aż tak duże. Widziałem wielokrotnie i sam uczestniczyłem w tym jako dziennikarz, że Grecja miała upadać, bo przecież to jest koniec systemu finansowego i na pewno Grecja zbankrutuje. Sytuacja powtarzała się trzykrotnie i zawsze dostawała zastrzyk gotówki. Belgijski bank Dexia miał też bankrutować, zawsze kończyło się tym samym. Są to ogromne przeceny na rynku akcji i jest to doskonała okazja, żeby w tym momencie kupić i spokojnie poczekać, aż wszyscy o Deutsche Banku zapomną. Ja o problemach finansowych Deutsche Banku czytałem w dwa tysiące trzynastym roku, w dwa tysiące czternastym, piętnastym, no i w tym roku już w ogóle e, czytam właściwie co miesiąc jakiś artykuł, że Deutsche Bank dalej ma problemy. No ma dalej problemy, ale y, gdybym miał powiedzieć, czy Deutsche Bank będzie drugim Lehman Brothers od teraz w świetle kamer i wszyscy patrzymy na to, jak tak naprawdę przystawiamy sobie pistolet do głowy i pociągamy za spust, to ja bym powiedział, że absolutnie nie. Stąd też moja mała spekulacja. Dlaczego mała? Bo nie chciałbym dużych kwot ryzykować na totalnych spekulacjach. Ten kurs akcji może jeszcze spaść. To, że to jest historyczne minimum, to nie znaczy, że minimum, nowe minimum historyczne pod koniec roku na przykład nie będzie wynosiło pięć euro, co by oznaczało, że straciłem pięćdziesiąt procent. Dlatego mówię tu o małym eksperymencie i trochę też y, takim podejściu, żeby się samodzielnie przemóc do tego, że teoretycznie wiele razy widziałem sytuację, w którym po takiej wielkiej nagonce medialnej kurs mocno spada, y, później wszyscy zapominają o tym temacie i od tego dołka są fantastyczne wzrosty w dłuższym terminie. Y, świetny przykład ostatnich lat, akcja Adidasa, kiedy był problem z gospodarką rosyjską i spadła sprzedaż Adidasa, w ogóle rynek rosyjski dla Adidasa jest ogromnym źródłem przychodów, oni tę markę uwielbiają w Rosji i była gigantyczna przecena akcji Adidasa, które dzisiaj są na historycznych maksimach. Wystarczyło tylko w tym momencie trochę może zaryzykować, trochę powiedzieć, że kiedy wszyscy o tym mówią, że Adidas ma fatalny problem ze względu na problemy gospodarki rosyjskiej, to może trzeba było w tym momencie trochę pospekulować i zaryzykować. I będę się starał sam siebie przekonywać do tego typu sytuacji. I oczywiście nie zawsze mam rację i to pewnie jeszcze nie raz zobaczycie na blogu. Gdybym miał obstawiać Brexit, powiedziałbym, że Brexitu nie będzie i straciłbym masę pieniędzy. W tego typu sytuacjach ja zawsze ręce do góry, absolutnie nie inwestuję. Od razu, taka mała uwaga, to jest wykres z platformy X-Trade Brokers. W poprzednim wideo ktoś się mnie pytał, jak kupuję akcje zagraniczne. Ja korzystam z akcji syntetycznych. To jest taki wynalazek, który wprowadziło w sumie niedawno X-Trade Brokers i to są kontrakty, które odwzorowują normalne akcje. Mam po prostu zaufanie do tego brokera, więc czekałem na taki instrument i jest on dla mnie bardzo wygodny.
bo on nie ma dźwigni. Czyli jeśli tak jakby on się nazywa akcją syntetyczną, ale gdybyście nie wiedzieli, że jest taka nazwa, to można by pomyśleć, że kupujecie normalnie akcję, normalną prowizję. To nie działa tak jak dokładnie kontrakt. I tego typu mała spekulacja, no będziemy ją śledzić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno za jakiś czas media zapomną o problemie Deutsche Banku na kilka tygodni, może kilka miesięcy i wtedy będzie warto śledzić kurs akcji. Tego typu sytuacje to jest coś, o czym właśnie Warren Buffett wspomina, że kiedy leje się krew i już wszyscy mówią, że jest bardzo źle, to wtedy warto zainwestować pieniądze. Najlepszy przykład, moja praca magisterska o badaniu rynku polskiej prasy ekonomicznej w czasie kryzysu finansowego. Wszystkie nasze główne tytuły prasowe poddały się absolutnie w styczniu i w lutym dwa tysiące dziewiątego roku, mówiąc, że polska gospodarka też już się nie podniesie po kryzysie. I to był dokładnie moment, kiedy warto było kupować akcje, bo były najtańsze, a później już tylko i wyłącznie rosły. Więc czasami takie granie przeciwko temu, co mówią wszyscy, naprawdę się opłaca, ale zobaczymy. Zobaczymy w dłuższym terminie, jak to będzie wyglądało. To jest moja malutka spekulacja na Deutsche Banku, a o bankructwie Deutsche Banku to byśmy musieli gadać naprawdę godzinami, bo tyle teorii, czasem i teorii spiskowych, ile no, już słyszałem o tym. No. Spróbujmy tym razem innej metody. Ja próbuję w tym momencie zagrać tak, jakby zagrał Warren Buffett, tym, że dosyć kwotą symboliczną, biorąc pod uwagę, jakimi portfelami on obraca. Jeśli macie jakieś pytania do tego, to oczywiście zapraszam do komentowania. Zapraszam też do zadawania pytań do odcinków, które w przyszłości mogę nakręcić. Zobaczymy też, czy telewizor dobrze służy za taki monitor, na którym można coś wyświetlać, bo tego jeszcze też nie próbowałem. Także dzięki serdeczne i udanych inwestycji.